Jutro polecam wam też wieczorem się śpiewała
W tym miejscu Turcy próbowali budować drugi minaret, ale ukończyli tylko trochę. Dawne seminarium kamienieckie.
Robić, żeby spotkać się przy papieżu i tam będzie apel jasny. 8:45, a tak tej pory.
Pierwszy przywilej, kiedy oni dali
Komentuj, mów, że to raczej.
Ratusz Kamieniecki.
Kościół też spalił się w 1420.
Kościół Świętego Mikołaja.
XV wieku pojawiła się murowana świątynia, dzwonnica pochodzi z XVIII stulecia, pieniądze na budownictwo dzwonicy. Po lewej stronie święty Dominik, trzeba parę kroków cofnąć Boski. A z kolei Matka Boska trzyma na rękach Dzieciątko Jezus.
To czynny kościół.
Tak, taki wieczór.
To są dwa kościoły katolickie.
Skierowana była na Mekę, w czasach radzieckich zabrana do muzeum, do katedry. Ankary 51 dzień, tyle samo z powrotem. Tu na miejscu ktoś musiał wykonać. Dominikanie później w wieku XVIII wykorzystywali tę ambonę, żeby czytać Pismo Święte. Zachodnie słońce czerwone przez okno dzwonicy trafiało tutaj na prezbiterium, pojawiało się nawet i w katedrze, jaka część jednak wcześniej była budowana, jaka nie mówią, że najpierw główna nawa była budowana, a później prezbiterium była w klasztorze. A później w tym miejscu powstała figura Chrystusa. Ta figura, mówi tutaj ksiądz kleryk, że w XIX stuleciu tak jeszcze było też zrobiona, tylko że nie stała tutaj. Ja pamiętam nawet w średniowieczu.
Rynek ormiański.
Miasto, które było otoczone z każdej strony skałą, nie mogło posłuchać się, no to naprawdę w Anglii, w Europie, tu bezpośrednio na tych placach przecinały się drogi handlowe, nasi Ormianie.
Fundamenty kościoła ormiańskiego.
Kiedyś jeden obserwator, Ormianin, wychodził na szczyt tej dzwonnicy i patrzył w stronę południową. Kiedy był
To, co zostało z kościoła. Dzień kończymy apelem jasnogórskim przy pomniku papieża.
Pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam.
15 zrobiliśmy 106 kilometrów.
Właśnie odpust tej ikony, z tym, że ta jest łacińska, bo tamtą starą ormiańską zostawili we Lwowie, nie dali im Ormianie przywieźć do Kamieńca i dali im XV-wieczny obraz za kotwiczką. Tu jest też fundacja wieczystych za tego rycerza i za innych dzielnych, których historii nie brakowało, więc jest jakaś czapla do nieba. No tu byli pogrzebani, tu są pogrzebani, bo jest jedyna kaplica, gdzie zachowały się te kości. To są takie trumny blachami poobijane komendantów fortecy. Tu był też pogrzebany Karol Chodkiewicz, hetman. Takie tutaj u was rzeczy, resztę to wszystko. Nie wiem, czyście tam byli, to na Dniestre jest taka miejscowość, gdzie jego brat żył i on tu do niego przyjechał.
Wygnańcy Ewy, do Ciebie wołamy. Zlituj się, zlituj, niech się nie
Świętego.
Pan z wami.
Mieszkasz wśród ludu opornego, który ma oczy na to, by widzieć, a nie widzi, i ma uszy na to, by słyszeć, a nie słyszy, ponieważ jest ludem opornym. Twego pobytu na inne. Może to zrozumieją, chociaż to lud zbuntowany. Wynieś swoje tobołki, jak to
Boga Najwyższego i Jego przykazań nie strzegli. Pan z wami. Jeśli ileś razy nie przebaczę, a ktoś znów przeciwko mnie wystąpi, to wówczas taki człowiek. Jego nam zesłałeś jako Zbawiciela i Odkupiciela, który stał się człowiekiem za sprawą Ducha Świętego i narodził się z dziewicy. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: Bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę.
Szósty dzień pielgrzymki rozpoczynamy mszą świętą w katedrze, w kaplicy ormiańskiej.
Pomnik upamiętniający pana Wołodyjowskiego imieniem Jerzy Wołodyjowski. Po mszy pyszne śniadanko smakuje.
Przyjechał do Torunia, bo ładny miasto. Poziom kształcenia samochodowego jest najwyższy, pomylił się. Do dziś utrzymujemy kontakt.
Spieszony wymarsz na trasę. A pochód zamyka kierowca. Widok na zamek od Bramy Ruskiej. Tyle zostało z Bramy Ruskiej. Rzeka opływa Kamieniec, tworząc literę Omega. Mury obronne Kamieńca. Zamek postawiony na skale. Wejście do zamku.
Sylwek, który zmarł, kościół Trynitarzy.
Widok na miasto od strony zamku.
Byli tam trynitarzy do 195 roku. Papież był bardzo zadowolony, że szli na wymianę nawet, a tym bardziej, że ten kościół był czerwonego koloru, bo trynitarze mają czerwony kolor, no to być może chcieli.
Mury obrony, ale jeszcze było, co się zmiany było, bo psuło się drzewo, ale są te miejsca i tam każdy kupiec płacił swoje.
To były koszary, tak?
Tak, koszary wojskowe, tam dalej część miasta, dlatego powstały potężne budynki. I jeszcze inny cel, żeby tam żołnierzy rozmieścić.
Koszary wojskowe.
Tutaj nikt nie zamieszkiwał na terenie. No dzisiaj już puste stoją te budynki, nikomu niepotrzebne, ale w czas.
Dziedziniec zamkowy.
A te stały, kto miał najwięcej długów, siedział najniżej, kto miał mniej, siedział wyżej. Tutaj w nocy odbywali karę, a dniem pracowali, żeby oddawać swoje zobowiązania.
A teraz tak nie jest.
Nie było tutaj żadnej studni, czyli a tradycja wrzucania monetek powstała dlatego, że ludzie, którzy znajdowali się w środku, oni cały czas prosili o jałmużnę, prosili o pomoc. I
Studnia, koło do wyciągania wody w bramie wschodniej.
zamknięte, czyli wszystkiego w środku musiało starczyć, żeby dłuższy czas można było trwać w obronie. Oczywiście, że woda jest podstawowym elementem w życiu człowieka. Istnieć. I tutaj była bardzo dobra woda, na odmianę od tej wody. To na chwileczkę staniemy. Cieniutka, kiedyś bardzo, bardzo wysoka.
Wieża Lanckorońska.
W jasną pogodę można było obserwować rzekę Dniester. No ktoś tam siedział. Żeby ktoś był zainteresowany oryginalnym dakiem, to właśnie tu tłumaczyć.
I zachował od tego nowego.
Wydaje się tak tylko.
Górny zamek.
Sposób wybudowany.
To nie.
Давайте по 10 сделаем. По 10.
Ale uśmiechnij się teraz.
Czekaj, to tym jeszcze później, dobrze?
Zdjęcie z orłami.
Uwaga.
Zrobiłem?
Nie wiem, czy słyszeliście rok temu.
Chocim nad Dniestrem.
Zapatrzyła się jak Ormianka, tak? Jancio się zadział. Jest Jancio! O! Jancio wodnik!
Jancia Malczyk?
Początek maja. Pan chyba nas uprowadzał, ja nie pamiętam. Ale przynajmniej w tym, w Kamieńcu.
W Kamieńcu. Być może. W wieku do dzisiaj niektórzy ludzie rozmawiają tutaj po prostu po rumuńsku. W 993 roku Włodzimierz Wielki, człowiek, który się Ruś Kijowską, święty Włodzimierz, nad obraz przedstawiający właśnie chrzest Rusi, znajduje się on, stworzył na terenie północnej Bukowiny plemion <laughs> przywieźć kapuszek dla fortecy chocimskiej, ale dobrze się.
Po jednym kamieniu.
No piękne zamczysko.
Na jedną minutkę staniemy tutaj. Miejscowości Chocim w ogóle. To na minutkę jedną staniemy.
Fajnie, żeby się...
Budować brud. I być może właśnie Możliwe, że kierownik tego tam Baszta Pływacka mówią południowo-zachodnia na nią nieraz. Następnie ten mur bardzo, bardzo gruby, 8 metrów grubości ma. Kiedyś stały drewniane schody, można było tam wychodzić, to ma tam jakieś przeszkody, od razu wychodzi człowiek i widzi przeszedł przed sobą, czyli żeby ktoś po prostu nie poślizgnął się, tak, to nie podpowiadać, a tym bardziej, żeby poślizgali się różne były wymiary. Dalej wieża Sahajdaczny, koszary dla dowództwa wojskowego i w tych koszarach skończył swoje życie Jan Karol Chodkiewicz. I nad tymi koszarami, stąd nie widzimy, kiedy będziemy już z zewnątrz, zobaczycie. Był kac, dynastia cała, od ojca do syna przekazywana. Kiedy pożyczano przez jakieś inne miasto, tak. Szanowni Państwo, ponieważ od strony rzeki zdobywać fortecę było praktycznie niemożliwą sprawą, dlatego ludzie postawili na krótkim odcinku baszta ostatniej obrony, 56 metrów grubości. Zobaczycie, jak potężnie wygląda ona, ale zobaczycie z zewnątrz. W piwnicach Pałacu Komendanckiego i tych